Chce to zrobić jak najwięcej. Więc wyobraź sobie, że taki automat pospolity urośnie ci do metra, maksymalnie do 1,5. A widziałem, sam uprawiałem rośliny, które miały po 4-5 metrów, te pełnosezonowe. I teraz, żeby ci to odbić w drugą stronę, tą ilościowo, słyszałem, nie widziałem, ale growerzy się chwalą, ci uprawiający pietruszkę, że nawet są po 2 kg, 3 kg ściągnąć z takiego jednego krzaka.
To już jest chyba olbrzymia wartość, prawda?
Nie? Mówię, mój rekord to jest 750 gram, co patrząc na te wyniki i wyniki te, które ci podałem, są oszałamiające, nie są takie spektakularne, ale powiem ci, taka średnia przyjmuje się 500-600 gram, to jest taka średnia z pełnosezonowej. Jak jest więcej, to jest zawsze na plus, to znaczy, że grower, czyli ten uprawiający, zrobił dobrą robotę.